No, powiem wam, miałem dzisiaj taką przygodę z techniką. Wrzucę wam później, o co tu dokładnie się rozchodziło. A tak jak prowadzę, to mam więcej czasu wam opowiedzieć, niż pokazywać, o co tu chodzi. No to jest ta nowa Setra w każdym razie. Nowa, no już ma tu nakulane tam dwieście tysięcy, nie? No, w każdym razie tutaj nigdy nie miałem żadnych problemów technicznych z tą Setrą, jeśli tu chodzi o tą obsługę komputera pokładowego, nawigacji i tym podobnych. No aż do dzisiaj, nie? Po prostu była taka sytuacja, że tutaj jadę tym autobusem z pasażerami. No i co korek, coś, co stałem na światłach w tym korku, to próbowałem tu rozgryźć ten system, jak to funkcjonuje w tym autobusie, nie? Bo na środku tu mam ekran właśnie z mapą, z nawigacją i tam było jakieś pytanie do mnie, tam miałem wybór, czy tam autobus, czy auto osobowe. Nie wiem, po co takie pytanie w autobusie, przecież wiadomo, że ta nawigacja jest wbudowana na stałe. No nieważne, ale było takie pytanie. No i się głowiłem, jak to wyłączyć, nie, to pytanie. To w pewnym momencie wyłączyłem sobie całą nawigację, to wszystko. W sumie nie było mi to potrzebne, bo jechałem na nawigacji na telefonie, nie? No, ale, ale cóż. Wkurzało mnie to, ten komunikat, więc się z tym bawiłem. Więc wyłączyłem wszystko i uruchomiłem z powrotem, licząc, że się nie pojawi komunikat. To wtedy znowuż y, uruchomiło się z grającym radiem, nie? No to szybko ściszyłem. Oczywiście najpierw chwyciłem za gałkę do ściszenia sobie, potem od ściszenia ludziom. Więc się już trochę podenerwowałem, bo już widzę, że coś sobie z techniką nie radzę. O, właśnie mijam wielkie więzienie Moabit w, w Berlinie. Bardzo ciekawe, ono z góry wygląda jak takie słońce. No nic, to, to może innym razem. W każdym razie ee, no, no ściszyłem to radio, nie? No i dalej się z tym męczę. Nagle odkryłem, po dłuższej walce, po którymś już staniu w korku, że takie kółko, którym się tutaj przełącza opcję, ono działa także jako przycisk. Co nie było takie logiczne, bo w tym kółku są cztery małe przyciski, strzałki na w góra, dół i na boki, a ta obręcz cała po prostu działa też jako przycisk, nie? No więc yy, odkryłem sukces Eureka, jak, że udało mi się wyłączyć ten komunikat, nie? Ale zaś pojawił się nowy problem, mianowicie taki, że nawigacja ta pokładowa w autobusie miała wbity jakiś tam adres. I cały czas mnie na niego kierowała, chociaż ja w ogóle jechałem w inną stronę, nie? I cały czas mi tutaj do ucha szeptała tam skręć w prawo, skręć w prawo co chwilę, nie? Skręć w prawo. No i mnie szlak jasny z tym trafiał. I też nie miałem bladego pojęcia, jak to cholerstwo wyłączyć, nie?
Więc się męczyłem i tak na tych korkach gdzieś tam klikałem tutaj, w co mogłem. Nagle słyszę, że zaczął się otwierać telewizor dla moich widzów, nie? No bo tak tu naklikałem. No to już miałem taką, taką sobie agresję i złość, że mówię, muszę chwilę zrobić przerwy, bo zaraz tu nie wytrzymię, nie wytrzymam. Zrobiłem sobie chwilę przerwy i, i znów zacząłem klikać, jak znów stałem na światłach. No i udało mi się ten ekran schować. No i już do końca tego kursu z tymi turystami odpuściłem sobie tą zabawę i słuchałem cały czas tej Niemki, jak mi gada, że mam skręcić tu, skręcić tam. I powiem wam, że yy, no nie było tyle wstydu, bo, bo ja miałem jakąś tam francuską, francuską grupę, nie? Więc oni tam pewnie nie rozumieli, co tam ona do mnie gada. No ale trochę mnie to poddenerwowało. No, no w każdym razie yy, tak, tak, tak ta sytuacja wyglądała. I później przy następnej jeździe, jaką miałem tym autobusem, bo na przerwie tym się nie zająłem, znowu zaczęło mnie to drażnić, że ta Niemka cały czas mi tu mówi skręć w prawo gdzieś tam i tej nawigacji nie mogłem wydobyć. Więc zacząłem kombinować, może tutaj przyciskami z kierownicy mi się to uda. Ale nie, bo przyciski z kierownicy obsługują ten komputer, który się tutaj, ten ekran, który się wyświetla między zegarami, nie? I na tym ekranie między zegarami... Oj, ktoś będzie miał problemy. O, albo i nie. I na tym ekranie między zegarami yy, można wejść w nawigację, ale też nie, nie można jej jakby stąd wyłączyć, nie? To są mnóstwo informacji o karcie kierowcy, o stanie autobusu, ale nie można włączyć nawigacji, więc wiedziałem, że nawigację trzeba gdzieś stąd, tutaj z tego ekranu po prawej, od, od radia i, i właśnie nawigacji wyłączyć, nie? No i tak mnie to wkurzało, wkurzało. Klikałem wszystkie możliwe przyciski po kolei, już po prostu leciałem co tylko się da. I nagle odkryłem, że pod jednym przyciskiem kryją się, że on służy do rozłączania rozmów, ale także do y, dawania poleceń głosowych. I odkryłem, że jak to naciskam ten przycisk długo, to pojawia się taka lista komend głosowych, które mogę wypowiedzieć. I ta babka, te, jak się źle wypowie komendę, to ona je czyta, wszystkie te komendy po kolei. No to była dla mnie już mega podpowiedź, nie? Bo i tam było właśnie, że radio, coś tam C D, że D V D i między innymi nawigacja. To wziąłem ten mikrofon tutaj obok, co mam e, kierowcy i powiedzia-, powiedziałem nawigacja. Ona to odczytała i weszła do kolejnego menu. I tam też było ileś opcji do przeczytania, nie? Ja tam coś wybełkotałem, że tam stop, nie? Tą nawigację. Ona powiedziała, że proszę powtórzyć coś tam i przeczytała wszystkie te komentarze. Te uwagi, jakie można jej powiedzieć.
No to już byłem do przodu, bo już wiedziałem, jak to się czyta mniej więcej, nie? No bo ona mi to powiedziała. Więc za którymś razem tam znalazłem, że jest jakiś wyraz, coś tam, coś tam, stop. No to mówię, no to musi być to. No więc powtórzyłem to, to do tego mikrofonu, tam za pierwszym razem się nie udało, ale za drugim już tak ze słyszenia na tyle dobrze powtórzyłem ten pierwszy wyraz i to stop, że nareszcie nawigacja się wyłączyła. Kurde. Przestała mnie nawigować. Nie wiem, jak to się robi przyciskami, ale wiem, że już mo- można głosem to wyłączyć. No i że mój niemiecki jest na tyle dobry, prawda, że, że to się udało. No i wyłączyłem to. Ale powiem wam, że jakiś chyba syndrom sztokholmski mi się uruchomił, bo później mi za cicho w tym autobusie było, jak ona przestała gadać. I sobie radio włączyłem. No, ale czasami jest taka złośliwość rzeczy martwych, no i nie idzie nic na to poradzić. No. Powiem wam, że podobno złoszczenie się na rzeczy martwe to, że tak powiem, e, świadczy o, o głupocie, nie? No ale no cóż zrobimy, no ja, ta, ja, ja po prostu czasami nie mogę tego wytrzymać, no widocznie nie grzeszę inteligencją. No w każdym razie miałem też wczoraj taką sytuację, że też ja korzystam z nawigacji w telefonie, bo jest ta aplikacja Nunavbus, ona fajna jest, bo ma to informacje wszelkie o, o wysokości i rozmiarach autobusu, jak się jeździ po Berlinie. I proszę, czy tam po Niemczech w ogóle, ale ona chyba nie jest tylko na Niemcy, no nie wiem, w każdym razie Nunavbus jest dobra na Niemcy, jeśli chodzi o jeżdżenie autobusem. No i korzystam z telefonu i coś tam potrzebowałem szybko przełączyć yy, ekrany między aplikacjami na telefonie. Nie wiem, czy ja miałem spoconą dłoń czy coś, ale co ruszyłem ekran na telefonie, żeby przełączyć się między aplikacjami, to on mi przewijał wszystkie od początku do końca. Tam miałem chyba z dziesięć tych aplikacji otwartych, to mi przewijał wszystkie dziesięć, zamiast jedną w bok. To chciałem z powrotem się cofnąć, to zaś wszystko z powrotem mi przewinęło dziesięć i nie mogłem utrafić w tą swoją aplikację. No myślałem, że się zagotuję. Jeszcze miałem dzisiaj tą stresową sytuację, że, że tam mm, nie mogę wyłączyć tej, tej nawigacji, a ta babka mi cały czas gada. I też ktoś do mnie się dobijał na telefon cały czas, nie? Chyba trzy razy dzwonił. A ja nie mogłem, a wiecie, no mam, miałem nawigację na tym telefonie, więc to mnie też irytowało, nie? No, ale no po prostu czasami są takie sytuacje i, i co? No i trzeba je wyczekać, no bo nie ma innej metody, bo im człowiek więcej próbuje działać, tym, tym gorzej, nie? Trzeba po prostu je wyczekać, aż się skończą i ten. I później na jakiejś przerwie, czy gdzieś człowiek sobie na spokojnie siada do czegoś i się okazuje, że rozwiązanie było bardzo proste, tylko w tym stresie miał problem to, to ogarnąć, nie? No, ale taka e, dobra rada, że w tych setrach można tym głosem dużo zrobić, nie? Jeśli klika ten przycisk od rozłączania rozmów, dłużej się przytrzymuje, pojawiają się te komendy tutaj na ekranie i można sobie je czytać, nie? A jeżeli się źle przeczyta, to ten komputer je przeczyta i można jakby podłapać e, z tego głosu, nie? Jak to jest. I to też fajne, tu obok mam właśnie taki mikrofon I w tym mikrofonie jest też głośniczek. I to ten głośniczek mi podaje te porady, gdzie jechać. Więc to jest fajne, bo jak ja sobie opuszczę ten mikrofon tak na wysokość ust, to ten głośniczek mówi mi prościutko do ucha, gdzie mam jechać, tak jakby mi ktoś szeptał do ucha, a nie, że cały autobus słyszy te informacje z nawigacji, nie? Więc to uważam, że jest mega plus, że kierowca ma taką tutaj cichą podpowiedź, takiego, wiecie, suflera tutaj, taką budkę suflera ma małą i ona mu mówi do uszka, gdzie tam ma skręcić. Uważam, że to jest fajne. O ile się wbije prawidłowy adres, nie? Może później uda mi się rozgryźć, jak to się wbija, bo przecież gdzieś tę nawigację się wbija normalnie tak po literkach, prawda? Gdzie, gdzie, gdzie chce człowiek dojechać na jaki adres. No tylko ja dzisiaj jakoś tego tu znaleźć nie mogę. A ten autobus jest taki fajnie wyposażony, bo nie dość, że no tutaj ten komputer między zegarami to jest wiadomka, że tak powiem, wiadoma sprawa. Tutaj już ta nawigacja z tym radiem jest fajna i też od klimatyzacji tu jest ekran, nie? Normalnie może być bezekranowa wersja taka od tej klimy, że, że macie tylko, tylko przyciski, nie? No a więc jest taki do, doposażony, nie? Ale jak widać i mnie technika przerosła, gdzie zazwyczaj nie miałem żadnych problemów z techniką, nawet jeśli coś było w obcym języku, to na zasadzie prób i błędów były na tyle intuicyjne te, te rzeczy, że szło to zrobić. No a dzisiaj to myślałem, że właśnie mnie krew zaleje, tym bardziej, że ja wiedziałem, że jakby no to nie jest niezbędne do mojego szczęścia, nie? Żeby to przestało gadać. Bo jeszcze wiozę ekipę jakichś tam Francuzów, oni nic nie rozumieją i to jest obojętne, co ona mi gada. E, ja korzystam z nawigacji na telefonie, a nie z tej. No, ale jakoś takie, wiecie, drażniło mnie to, nie? I dlatego chciałem, chciałem to sobie wyłączyć po prostu. Czasami się tak człowiek na czymś skupi, że nie może się od tego oderwać. Podobno tak słyszałem, że po łacinie mówi się, że mały kamyczek to jest skrupulus, nie? Czyli właśnie stąd się wzięły skrupuły, że to jest tak jak z takim kamyczkiem w sandale, że człowiek idzie i musi się zatrzymać, żeby go wyrzucić. To jest małe, często nieistotne i, i, i człowiek no, skupia się na tym strasznie. To ja też tutaj tak miałem. To było małe, nieistotne, a tak się strasznie na tym skupiałem. Nie? Jejka, jak ja nie lubię w nocy jeździć po Berlinie. Przecież ja tu mam wszędzie ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę. No i są te fotoradary wszędzie, nie? Które przestawiają tą, tą e, prędkość w swoich ustawieniach i, i za dnia, jak tutaj macie ograniczenie do trzydziestu na godzinę między dwudziestą drugą a szóstą, no to ja słyszałem, że w nim to ustawienie też się zmienia, nie? W tym fotoradarze i od dwudziestej drugiej do szóstej trzaska na trzydziestu kilometrów na godzinę, a w pozostałych godzinach na pięćdziesięciu, nie? To nie jest tak, że w nocy on nie robi zdjęć, nie? Czy coś. Robi, robi. No i człowiek jedzie taki zestresowany. Tu mam nie aż tak daleki odcinek do, do przejechania, ale cały czas są trzydziestki, cały czas trzydziestki, no i przecież to można Jak to się mówi, jajo znieść. No dobrze, jeśli tak jest bezpieczniej, no to no to niechże też tak będzie. No nic, zagrałem wam taki ciemny odcinek. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzy i może skomentuje właśnie, jak on sobie radzi ze złoszczeniem się na rzeczy martwe. No ja wiem, że to, że to głupota jest, no. Bo jak się złościć na coś, co nie działa świadomie, to tylko ja mam z tym problem, nie? Z tą rzeczą. No ale czasami odnoszę takie wrażenie, jakby ta rzecz mi na złość robiła, nie? Wie, wiecie o co chodzi. Że zdarza wam się coś tylko w stresowych sytuacjach, kiedy się spieszycie. Na przykład z danym przedmiotem. A tak się nie zdarza. No to jak, jak to, jak to <laughs> inaczej wytłumaczyć, nie? Można oszaleć. No nic, mam nadzieję, że nie zasnęliście oglądając czy słuchając to, bo ja tak bardziej nagrywam takie długie monologi z tym, z myślą, że ktoś to będzie tylko słuchał, a nie oglądał. No bo też nie zwracam uwagi specjalnie na ten obraz. Mam nadzieję, że to nikomu nie przeszkadza. Dobrze, to nic. Pozdrawiam serdecznie. Viel Spaß. Tschüss.